Cześć, z tej strony Mariusz. W dzisiejszym filmie opowiem o podkaszarce akumulatorowej Ozito PXCLTK-018U. Ta sama podkaszarka dostępna jest też pod nazwą Einhell GECT 18LI. Cena bez akumulatora to 200 zł. Podkaszarka posiada regulowaną rączkę. Możliwa zmiana wysokości i pochylenia. W rączce znajduje się pojemnik na zapasowe ostrza. Posiada duży zakres regulacji wysokości rączki. Pięciostopniową pochylaną głowicę. Dwustronnie obrotową głowicę o 90 stopni. Dzięki temu możemy wykańczać brzegi trawnika. Szerokość koszenia to 24 cm. Silnik 8,5 tysiąca obrotów na minutę. Waga razem z akumulatorem to 2,5 kg. Realny czas koszenia to około 60 minut. Zamiast żyłki zostały zastosowane nożyki z tworzywa sztucznego. Nożyki tną trawę lepiej od żyłki, podkaszarka pracuje ciszej i mniej drży. Zastosowanie nożyków ma też kilka wad. Po natrafieniu na patyki szybko się tępią. Po natrafieniu na kamień nożyk często pęka, przez co głowica traci wyważenie i podkaszarka wpada w duże wibracje. Cena nowego nożyka to 2,50. Zamienniki można kupić za około złotówkę.
18-woltowy akumulator o pojemności 4 Ah. Dużą zaletą akumulatora jest możliwość użycia go do wszystkich urządzeń z serii Power Exchange. Szybka ładowarka ładuje w pełni rozładowany akumulator w 80 minut. Posiada dwie diody informujące o ładowaniu i naładowaniu akumulatora. Diody informują również o uszkodzeniu lub przegrzaniu akumulatora. Cena ładowarki to około 100 zł, a akumulatora 250. A teraz wady. Guma na rączce jest niskiej jakości i szybko się niszczy. Metalowy dystans chodzi zbyt ciężko nawet w nowej podkaszarce. Jeżeli podobał się Tobie ten film, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Zapraszam także do obejrzenia poprzednich filmów z testami innych podkaszarek. Kolejny film niedługo. Do zobaczenia.